Szybko, bo się spóźnicie. No idziemy, idziemy. Kiedy się zaczyna, bo mi się już nudzi. Jeszcze chwila, popcorn trzeba zrobić. No ja idę z Moniką, bo ja bym sama spaliła. Ja pierniczek to był na zakupach. No ja z friendem. To ile wyście tego kupili? Myślę, że włożymy wszystko, ale pojedynczo wszystko wkładamy. Jak to nie wybuchnie, to to będzie jakiś cud. Dobra, chodźmy na chwilę, to się chwilę będzie robić. Miałyśmy tego pilnować. Spalony, ale może dobry. Ech, zostały jakieś paczki? No. No to chodź, zrobimy. Tylko tym razem tu zostajemy. To tak śmierdzi. No was chyba porypało. Jedno zadanie żeście miały. Ja pierniczę. Dobra, ten już jest dobry. Przełóżmy do kubeczków i będzie dobrze. Dobra, wszyscy mają, można zaczynać? Ja nie mam. Daj trochę. Łapy precz. Dobra, trzymaj swój. Dobra, włączam. No tu łajza miałeś przerypane, ale to akurat twoja wina. Aha. Było nie podpuszczać. Dobrze mu tak. A spieprzaj, hejterze. No to akurat dobrze pamiętam. Tak się darł, że go mama chciała z domu wyrzucić.
Dobre, więc ty też możesz pomagać.
To my. <laughs> Ja się dziwię, że my razem w domu mieszkamy.
Tylko sprawa pomaganie dobre, więc ty... Ej, Titan, Titanic tam! Co? Co, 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 co? Co? O kurwa, jak się wystraszyłem! Ja pierdzielę!
Dosłownie cały ty. Cały ty. Ale już teraz dwudziestodwulatek. A weź mi nie przypominaj nawet. Zawał łajzy. Co innego powiedzieć. Do szpitala go później zabierali. Nie było co zbierać. Jeszcze mnóstwo rzeczy, ale nie zmieszczę tego w tym jednym filmie, bo musiałby trwać chyba z dziesięć godzin. Tyle czasu minęło, a Hanys dalej nie zmienił tego z halloweenowego skina, ale jeszcze dwa miesiące i mu się przyda. Muszę się zmieścić w trzech minutach, więc na szybko dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Teraz sobie powspominaliśmy. Mi się go bardzo fajnie robiło. Pa, pa!